Witajcie teraz tak króciutko, ponieważ, no cóż, ostatnio przytrafiało mi się dawać tylko smutne wiadomości, a w starożytności posłańców przynoszących złe wiadomości zazwyczaj karano i to niezbyt łagodnie. A więc chciałam Wam tym razem dostarczyć raczej coś, z czego możemy się pośmiać, aczkolwiek dotyczy to problemów, które są niestety nam wszystkim podawane w różnych formach. A mianowicie zachęcam Was do obejrzenia filmu, do którego link macie pod filmikiem. A mianowicie jest to filmik bardzo miłego pana, który używa w internecie pseudonimu Silver Nervuti i który bardzo mi pomógł przetrwać trudne czasy zarazy i największych restrykcji, ponieważ potrafił odnosić się do nakazów, zakazów z ogromnym humorem i przede wszystkim pokazując to wszystko od strony, powiedzmy sobie, rozsądku i logiki. I muszę przyznać, że było to bardzo sympatyczne, pomocne, przynajmniej dla mnie. Teraz Silver Nervuti zajął się inną kwestią, a mianowicie przeanalizował taki news, który pojawiał się na prawie wszystkich portalach włoskich, mainstreamowych, a mianowicie wiadomość o tym, że w Mediolanie otwarto bar, znaczy w pewnym z barów zaczęto serwować hamburger ze świerszczy. No i tutaj Silver Nervuti zrobił przegląd trzydziestu jeden różnych portali, na których pojawiło się jedno i to samo zdjęcie. Oczywiście czasem zmieniało się tło, jednak zdjęcie było to samo. I tutaj jaka była wiadomość? A mianowicie, że nie dość, że ten hamburger ze świerszczy się pojawił, to jeszcze były takie tłumy, że ludzie musieli czekać w kolejce, aby takiego przysmaku za trzynaście euro dziewięćdziesiąt, jeśli się nie mylę, mogę się pomylić, bo z notatek trudno mi korzystać. A więc były to ogromne tłumy i ludzie czekali długo w kolejce, aby móc tego spróbować. No i Silver oczywiście zajął się analizowaniem sytuacji i sprawdzaniem danych. A mianowicie, jeśli była tak, aż taka kolejka, no to właściwie mm, powinny się znaleźć jakieś filmiki. Otóż okazało się, że filmików po pierwsze było niewiele, pojawiły się na stronach ludzi, którzy szukają, którzy mają kanały pokazujące pewne ciekawostki. I tu raptem okazało się, że na tych wszystkich filmikach, które się znalazły w sieci, pokaza- pokazywano lokal absolutnie pusty. Można by powiedzieć, że poza osobami kręcącymi wideo nie widziało się po prostu nikogo. I tutaj dalej Silver zajmuje się owym smakołykiem, stwierdzając, że jeśli chodzi o chociażby cenę, to za sześć, chyba sześćdziesiąt euro w chwili obecnej we włoskim McDonaldzie można kupić jakiegoś podwójnego maka z dwoma hamburgerami i dodatkami i bułką, podczas kiedy tutaj trzynaście dziewięćdziesiąt, przeliczcie to sobie na polskie pieniądze, kosztuje nie za duży hamburger, ale ciekawostka, bułka jest zielona, gdyż jak twierdzi właściciel, jest to bułka przygotowana z dodatkiem chlorelli. I, i tutaj dalsze pytanie, a mianowicie ile tych świerszczy istotnie w tym hamburgerze się znajduje? Odpowiedź jest no, co najmniej zaskakująca. jeden i sześć dziesiątych procent. Tak, nie pomyliliście się, jest jeden i sześć dziesiątych procent. E, czyli, no cóż, to przypomina mi się taki żart z czasów P R L-u, kiedy mówiono o pasztetach, które przygotowywano i rzekomych pasztetach zająca, iż mają one odpowiednią proporcję, pół na pół, pół zająca, pół wołu. Także, przepraszam, tutaj jedna z moich wychowanek właśnie się odzywa, to jest taka adoptowana dziewczynka, która bardzo lubi... Ambra, proszę spokój! Miejmy nadzieję, że zrozumie, chociaż ona bardzo lubi gadać. E, następna sprawa. E, tutaj więc możecie to sobie wyobrazić, e, że jeden i sześć dziesiątych hamburgera, no, no to nie wiadomo, jaka to będzie porcja. Następny filmik, który Silver pokazał, to jest y, y, ujęcie degustacji, kiedy jeden z znanych smakoszy, tamtejszy młody Makłowicz, miał spróbować właśnie owego smakołyku i wyrazić opinię. No i faktycznie wystarczyło mu jedno ugryzienie, aby powiedzieć, że nie jest to takie złe i że smakiem przypomina orzechy. No cóż, Wypowiedział się po ugryzieniu małego kęsa, czyli Silver znowu zaczął się zastanawiać, jeśli ten kęs to jest jeden procent, czyli jeden i sześć dziesiątych procent od jednego procenta, no to nie wiadomo, czy tutaj można mówić o y, dużym udziale owego, owej superproteinowej y, mąki. I tu jest jedna rzecz, że bardzo często zwrócił uwagę jeszcze na jeden fakt, że ciągle nam się mówi, że na przykład dodatek koszenili to jest dodatek, który do, jest dodawany do jedzenia od bardzo dawna. No cóż, ale istnieje pewna zdecydowana nawet różnica pomiędzy dodatkiem a treścią danego dania. No i, i także później cytuję inne sposoby zachęcania do tego rodzaju pożywienia, a mianowicie, że w niektórych krajach to są właśnie larwy, insekty uchodzą za przysmaki. No cóż, podsumował Silver, ale w niektórych krajach je się psy, a w niektórych krajach ludzi. Także, no cóż, co prawda nie ma się co dziwić, bo szwedzcy naukowcy radzili właśnie kanibalizm jako rozwiązanie problemu pochówku zmarłych. Także może, może nie będziemy takich dystopijnych wizji tutaj przytaczać, ale zachęcam Was do obejrzenia owego wideo. Ja wiem, że trzeba by było, najlepiej byłoby tutaj zrobić klipy i, i, i doczepić do tego wideo, ale niestety moje techniczne możliwości są bardzo ograniczone, więc namawiam Was do obejrzenia firm, filmu Silvera, a po prostu wszystko, co on powiedział, ja już Wam streściłam, więc będziecie mogli tylko obejrzeć, jak to wyglądało w praktyce i y, y, uodpornić się na podobną narrację, którą zapewne niedługo zobaczymy także i w Polsce. I tutaj są jeszcze kilka słów tak na marginesie, a mianowicie dalej postępuje postępowanie związane z pandemencją we Włoszech. Najsmutniejsze jest to, że niektórzy, niektóre mainstreamowe źródła usiłują ją, tą, to dochodzenie niejako przedefiniować, a mianowicie dlaczego tak y, źle to się odbyło, dlaczego na przykład nie starczyło dla wszystkich y, maseczek. No cóż, i tutaj fakty, które ujawniono w dniu dzisiejszym, są, no, można powiedzieć, przerażające. A mianowicie okazało się, że Włochy posiadały świetny system radzenia sobie z podobnymi zagrożeniami, z którymi Ze względu na usytuowanie kraju Włochy zawsze musiały się liczyć. Od czasów czarnej śmierci, która we Włoszech naj, najbardziej spustoszyła tereny i gdzie straty w ludziach były praktycznie największe. I tutaj na uwagę zwraca fakt, że system ten funkcjonował i szczególnie dobrze był rozwinięty na wszelkiego typu terenach, które można nazwać granicznymi. A ja wam powiem z doświadczenia, że kiedy pracowałam w Syrakuzach, to bardzo często wieczorami chodziliśmy na spacery na tak zwane Viale Tunisi, taki deptak nadmorski w Syrakuzach i wieczorami było widać na horyzoncie światła Tunisu, także do Afryki to jest rzut beretem. Niestety wiele chorób tropikalnych na Sycylii się pojawiło, między innymi strasznie niebezpieczna zarówno dla zwierząt, jak i dla ludzi, ale dla zwierząt praktycznie śmiertelna choroba, która się nazywa leishmanioza i która niestety w tej chwili postępuje w stronę centralnej Europy. A więc trzeba się mieć cały czas na, to wszystko na względzie. I z tego powodu włoski system był bardzo dokładnie zaplanowany i bardzo skuteczny, jeśli można osądzać według nowych kryteriów. Niestety w okresie tak zwanego austerity, czyli oszczędności narzuconych przez Unię i przede wszystkim przez rząd Mario Montiego, do postano- jedną z pierwszych rzeczy, z których zrezygnowano, były, było właśnie lecznictwo i w tym system radzenia sobie z epidemiami. Osobą, która dokonała praktycznie kasacji systemu z ramienia rządu, był pan Gualtieri Ricciardi, który teraz używa raczej swojego imienia w formie niemieckiej, Walter Ricciardi. I tu jest ciekawostka. Ów pan, który doprowadził do zniszczenia systemu, w momencie, kiedy uznano, że trzeba działać i walczyć z zarazą, został wezwany do tego, żeby zorganizował system od nowa. Czyli mniej więcej coś takiego, jak wzywamy podpalacza do gaszenia pożaru. I tutaj przy okazji jeszcze dzisiejsze dane przekazane przez innego komentatora, którego bardzo lubię, a mianowicie pana Davide Rossiego, który pokazał tylko same dane, same cyfry, a mianowicie, że w roku dwa tysiące dwudziestym W pierwszych miesiącach roku, zanim ogłoszono zarazę, nastąpił, jak to zawsze na przedwiośniu, a we Włoszech przedwiośnie to już praktycznie koniec stycznia, wzrost zachorowań na choroby układu oddechowego, czyli na to, co potocznie nazywa się grypą, chociaż jest to system, syndrom grypowy to i schorzenie jest spowodowane przez wirusy z trzech grup: ortomyksowirus, czyli wirus grypy, który ma pięć typów, koronawirus i rinowirus. Dają one wszystkie podobne objawy i podobnie są leczone. I otóż w pierwszych dwóch miesiącach, kiedy to można było zaobserwować takie problemy, ale leczone były przez lekarzy tradycyjnie, można było zauważyć stosunkowo niewielką śmiertelność. Chociaż wiadomo, że tego typu choroby zawsze są bardzo niebezpieczne dla ludzi starszych. Większość wypadków śmiertelnych to właśnie u ludzi starszych jest spowodowanych przez infekcje dróg oddechowych. Następnie kolejny okres to są, jest okres, kiedy już stwierdzono, że mamy do czynienia z zarazą, natomiast nie istniały żadne środki typu właśnie blokady, maski, których notabene zabrakło i nawet można było zobaczyć, jak to radzono, żeby sobie zrobić taką maskę na przykład z papieru śniadaniowego i gumki do włosów. Także kiedy czegoś takiego nie było, a natomiast były jeszcze, było ograniczenie. Aha, i jeszcze wtedy było jako sposób radzenia sobie z zarazą, to były takie środki typu tachipiryna e vigile attesa, co należy przetłumaczyć jako tachipiryna, czyli preparat przeciwprzeziębieniowy na bazie paracetamolu i ostrożne, czujne czuwanie. Także, no cóż, mało skuteczne, ale wtedy ludzie byli pozostawieni sami sobie i co dziwne, też śmiertelność była niewiele większa od tej przeciętnej, natomiast obecnie notuje się coraz większy procent nadmiarowej śmiertelności, mimo iż zastosowano wszystkie restrykcje i mimo iż do dyspozycji były eliksiry. Także same dane pokazują, że tutaj chyba źle do kwestię rozwiązano. A ja tutaj tych, którzy nie widzieli jeszcze, namawiam do zajrzenia, aby zajrzeli na stronę Społeczność, gdzie przytoczyłam pewien artykuł Z pisma La Stampa sprzed trzynastu lat, który warto przeczytać z aktualnej perspektywy i nad nim się zastanowić. Jest to oryginalny, materiał oryginalnie pochodzący z pisma Le Monde francuskiego, takiego prestiżowego periodyku, i warto się nad nim zastanowić, tym bardziej w świetle tego, że W H O planuje przejęcie takiej, <laughs> można powiedzieć, władzy decyzyjnej nad światem, jeśli chodzi o zdrowotność, czyli między innymi narzucenie wszystkim paszportów zarazowych. I tutaj komentatorzy ostrzegają, że choć wszyscy już zwracają uwagę na słynny traktat pandemiczny, który może zostać odrzucony, odrzucony, ponieważ niewiele osób się na to zgadza, natomiast prawdziwym ryzykiem jest modyfikacja obowiązujących reguł i to niestety praktycznie nie wymaga akceptacji nawet krajów członkowskich, więc uwaga na to, trzeba działać, jeśli chodzi